Nie no, masz...
Dzień dobry, witam was kochani bardzo gorąco i bardzo serdecznie z tej strony Lufty, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy Farming Simulator 2015. Jezus Maria, się zmęczyłem. <laughs> No. I widzicie, kochani, jesteśmy dalej, znaczy, <laughs> jesteśmy ja,
Ja Hiro tam.
Hiro Tanas i Krzychu Ślązak z Radomia.
Witam bardzo serdecznie, kurde.
Dzień dobry.
No.
Cześć.
W końcu powrócił do nas Krzychu Ślązak, który był tak daleko. Powiedział, że no nie może przegapić takiej okazji, żeby z nami nagrywać. Proszę bardzo, nowa maszyna zakupiona na naszą farmę specjalnie dla Hiro.
No.
Dziękuję.
O, to musisz zapiąć od tej strony, o.
Dziękuję.
A Tanas sobie zapina cipmę.
Zapiąć.
Dawaj, Tanasiek, znaczy sam sobie musi zapiąć, bo woma ci nie... A, bo dawaj. No, masz.
Nikt nie widzi?
Dzięki.
Dawaj, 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 ty to przejeżdżaj przez to, bo to i tak. No już zapięte, zapiąłem ci. Gdybyś musiał się sobie rozpiąć i jeszcze raz podpiąć.
Ja?
Tak.
Dobra.
Bo womu ci nie podpiął chyba.
Na gospodarstwo cofać?
Nie, jedziemy na...
Jedziemy, czekamy na Luftiego. Jedź tam na gospodarkę.
Ja zaraz przyjadę. Nie, nie po Luftiego, jedźcie na ten. Zacznijcie kosić pole numer 22, a potem pojedziemy na jedynkę.
Nie! Bo będę mieć lagi. Już spieprzaj stąd.
No chyba nie. Co?
Odpal wszystko, co się da na nas.
Mnie się wydaje, że tak nie będzie.
Mi się wydaje, że tak będzie. Znaczy nie będzie.
Później.
Później?
To poszli.
No możliwe, że i później też będzie, no. To i tak może być.
Odpalcie wszystkie światła, jakie się tylko da.
<laughs> Ta mi komputer wybuchł z Biedronki?
To masz komputer z Biedronki?
Nie no, z Biedronki to nie jest. Nie jest taki dobry.
I tak chyba lepiej niż z Radomia, nie?
No to akurat masz rację, albo ze Szczecina.
<laughs> No i co? I mi się paluszki skończyły.
No i dobrze, przynajmniej nie będziesz chrupał.
A ja mogę sobie jeszcze beknąć, bo mam sok. <laughs>
O Boże, kochany. Z kim ja muszę
Matko Boska.
Nie no, nie zrobię tego.
współpracować? Dlaczego, Krzyku, ty taki jesteś?
Przepraszam.
Żartowałem. <laughs> Jadę, Krzyku, do ciebie. Jadę, żebyś miał lagi, tak.
Do mnie? Nie! Nie jedź tu, gościu! Ty, zakazuję ci. Pierwszy raz w życiu. Już cię tu nie ma.
Mnie to jeszcze nie...
No nie wierzę, no i się zaczęło.
A bo ja już tu jestem.
No i ktoś do mnie pisze, no. Do was też ktoś pisał, czy tylko do mnie?
Chyba do ciebie.
Tylko do ciebie. Bo ja nic na T się mówisz.
Mhm.
No i poszedł.
Ja jestem, o co ci chodzi?
No bo się coś pytałem.
Napisałeś mi ety.
A, no to żeby, to już dawno pisałem, żebyś mnie przeniósł, ty.
To już dawno.
Mhm. Dobra.
Dlaczego ty to na jedno skosisz? Weź sobie szeroki rozrzut włącz.
To ja?
No.
To gdzie to jest?
Pokaż.
G chyba. Nie, czekaj, nie, już widzę. O. O.
A ty Tanas jak to kosisz? Ty na razie w ogóle nie kosisz.
No tak właśnie myślę też.
<laughs> Tanas, jak ty to kosisz?
Podpiąłem tę kosiarkę, podpiąłem.
Ty w ogóle nie kosisz. Co, masz problem?
Masz problem?
Wałka nie ma ten traktor, ty.
Czego nie ma?
<laughs> No nie ma wałka, ty.
<laughs> To odepnij, podepnij.
Zobacz se.
No patrz. Jak nie ma?
Co wy robicie?
Widzimy.
Ty, wołek się odpiął.
No właśnie nie ma wałka, ty.
A nie działa.
A
Patrz.
tu pomiędzy drzewami jak jeżdżę, to też może być?
A.
Tymi choinkami?
Nie, no nie działa.
No właśnie.
Ale jaja.
<laughs> Nie, ty działa nagle, ty.
Ale działa się, kręci się, no nie?
No raz działa, raz nie, patrz, tu ukosiło trochę.
Zaraz zobaczymy.
Nie wiem, dokąd mam kosić, nie powiedziałeś mi gdzieś. Pojechałem na 23 aż.
No, <laughs> gdzie trawa chyba, no nie?
Gdzie trafa?
No to wszędzie jest trawa.
Tak mi się wydaje, że tak się powinno kosić.
Trochę będziesz miał manewrowanie koło drzew, no to twoja wina.
Czego moja od razu wina? Kosi chyba.
Bo ja pomiędzy choinkami jeżdżę.
Ty kosi.
Tak.
A przyspiesz.
O Jezu, jaką prędkością!
Zabójcze, nie? <laughs>
<laughs> Valtra jedzie na wałku 5 na godzinę.
No to...
Masz.
Dużo.
Weź tego. Weź od Deutscha, odepnij.
Kadeta podepnij.
Krzychu kadetem teraz.
Dobra.
Dawaj, Planas, weź Fenda. Znaczy Deutschwara, przepraszam.
Tej, bo mnie zlagowało. Spojrzałem się na gospo.
Weź tę piątkę wciśnij, bez szybciej chodziło.
Albo szóstkę.
Czy czego odpalić, panie?
Teraz 2 dni potem. Co ty robisz?
Ze strony to trzeba, wiem.
Dlaczego ty w tą stronę żeś tak pojechał?
Podpinaj się spokojnie.
To.
Jezus Maria. Karoserię pognieciesz, ty!
To się wyklepie.
Ja, Andrzeju, nie denerwuj się, to się wyklepie. Ten już zasuwa, jak to z Radomia by przyjechał. Jestem hardcorem. Masz teraz wałek?
Nie.
Czy co jest?
Ktoś się nie bał i zajebał.
<laughs> Ty to serio? Ale kosi?
<laughs>
Ja właśnie, że nie. Czekaj, jest hero.
Czekaj, stój.
Dwa.
Stój, stój, stój. Weź teraz se podepnij. Ty też ja wałka.
I nie ma.
Ale jaja.
Coś zobaczę.
Ej, Lufty, chodź tutaj, gdzie ja jeździłem wcześniej.
Zajumali wałek, no nie wierzę.
Ty no serio, zajmowałeś.
No mówię, że ktoś się nie bał i zajebał.
Ty kosi, ty! Bez wałka.
<laughs> Dobra jest, ty.
Andrzeju.
Ej, chodź tutaj, Lufty, tu gdzie ja cofnę teraz.
Zaraz, bo ja tu... No co?
Chodź tutaj, czekaj, wysiadłem z ciągnika, patrz. Tutaj przejechałem niechcący, aż tu, tu, aż tutaj,
<laughs>
<laughs> Dobra, kosi.
tutaj <laughs> gdzieś.
Dobra, bez przesady, ty.
Aż tu dotąd gdzieś pojechałem przypadkiem.
Jedziesz ty tam?
No, kosi.
No, to kosi, dobrze. Ja też przewracam.
Jakie ślady tu zostawił w ogóle, ty.
To ja zostawiłem takie ślady?
<laughs> No.
No jak ja jadę 22 na godzinę.
Ty weź ten pomatem na mniej.
Nie no, ja wolę szybciej.
Panie majster.
Tanas po mnie poprawi.
A, na pewno. Teraz tak poprawić, że to...
Ja się zmieszam na tempomacie.
Jak coś, kochani, to jest ostatni...
Dwójką.
Jezus Maria, ostatni pokos słomy, nie wiem co to znaczy.
Nie jedzie.
<laughs>
Ostatni pokaz.
O, to na boki da się, ty. Ale jaja.
Na co się da?
Ja sobie tempomat na 10, a on kurna zapierdziela 30, ty.
Na boki. Ale jaja. Da radę, że pod boczek tak jakby przewraca.
O.
Bo...
O kurde.
Patrz, i teraz nitro Tanas, co się dzieje, patrz.
Turbinka.
Poszedł.
Mówisz, na turbinie przewracasz?
Ja to lecę jak szalony tym.
Tak, jak Memory 5.
2.0 w dieslu.
O, ten już poprzetrząsał mi tu.
Chyba 1.9 TDI.
<laughs> Bez pompowtrysków.
1.9 w gazie.
No nie? Na zwykłych wtryskach.
Aha.
Bez pumpy. Ale z bumbą. Albo z pumą. O, tak wam powiem.
Albo grubo, albo wcale.
Albo rybki, albo akwarium.
No.
Ja wybieram frytki.
A ja nawet dwa frytki.
A je kebab.
O, jaki Andrzej, jaki burżuj.
<laughs> Hero, coś ci to tak, to omijaki robisz chyba. <laughs>
Dobrze jest, Andrzeju, nie denerwuj się.
Nie powiem, że ja nie robię, no ale...
Ale Hiro, żebyś ty robił omijaki?
Żeby Hero? W sumie ja mam
Nie
Właśnie.
lagi, ale ty?
rozumiem ja, ale ty.
No właśnie, ale ty? Nie spodziewałem się tego po tobie.
Andrzeju, nie denerwuj się.
Panie Adamie, tego się nie wyklepie.
Wyklepię.
Niemiec płakał, jak sprzedawał.
Tak.
Pod kocem trzymał.
I jeszcze poklepał.
No.
Jak sprzedawał.
Jak sprzedawał. Ale omijaki. O mój Boże.
To nie ja tam robiłem.
Hiro, nie zganiaj.
Hiro, nie zganiaj na mnie.
Gdzie? Gdzie te omijaki? Tu?
Ja nic nie wiem.
No to było na środku pola.
Jakie omijaki? Ja tu nigdzie omijaka nie widzę.
Zaraz się zderzym. Wybuchnę. Wybuchnę. Wiedziałem, że mnie zahaczy kosiarką.
Wybuchłeś.
Dobrze, że nie końcówką.
Kurna, chciał się styknąć, ale ja się nie dałem.
Dobra, koś.
Dobrze.
Wiesz, Andrzeju, wiem, co tu grozi.
Wybuchnięcie.
Dokładnie. Opowiadali już.
W tempomacie 1 na godzinę, jadę 30. Mhm. <laughs>
No to realistyka.
Hamuluj.
Hamululuj. Hamalanainen. Hamalilinen.
Ten co wjechał, ty, kosiarkę urwał. <laughs>
Pourywało zawieszenie wahacze.
Urwał kosiorkę, no jaki urwis.
O Boże, nie tu gdzie trzeba, żem wjechał.
Ty, Andrzeju, ty koś tam, bo ja już kończę ten, przywracać.
Jeszcze nie kończysz, panie.
Kończę, chłopie, to drym cym cym z dupy dym. Jak to mówi Ferdek Kiepski.
Jakie powinienem jechać? No. Panie, nie tak szybko.
No to panie prezesie, jak to mówił? Rym cym cym z dupy dym. Dym, dy, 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 dym. Pem, perem, pem, pem, pem.
A tobie Krzychu jak tam idzie?
No dobrze.
Ale rzuca tą przewracarką.
Nawet bardzo dobrze bym rzekł. <clears throat> No jestem tak bliżej jak dalej, nie dalej jak bliżej.
Ty wjechałem?
Bliżej jak średnio.
On jest bliżej Radomia.
No chyba ty.
No ale to nie nasze pole, to może robić tam.
A, poszedł.
Jak popsuję, to przed Johnny'ego opieprzę, a nie my. Muszę delikatnie skręcać tą przewracarkę, bo ona strasznie się gnie. O, już, o. Już, porobieni. To teraz na dwójkę jest się. Ej, nie koś misiana.
<laughs> To jedziemy na dwójkę.
Ten misiano kosi, ty. Na dwójkę jedź się. Prowadź, Hiro, bo ty wiesz gdzie. I se wyłącz z tyłu. No ty, dawaj tam.
No czekaj, no muszę to podnieść do góry, bo to mi któraś jeszcze działa.
Tylnia ci chyba działa.
Nie, przednie.
Ale mi się świeci w tym. W tej walce.
No a czwórkę wyjechałem, nie? <laughs>
Nieźle.
Ja wyprzedzaj.
Zamiast pojechać tędy drogą, by szybciej dojechali, to naokoło jadą.
Ten co tam. Ślązoka jedziemy.
Nie.
<laughs>
I tak koło ciebie jesteśmy, to co za różnica ci? Już nie masz lagów.
Jak najdalej ode mnie.
Ale ja cię widzę stąd. Właśnie widzę, jak jedziesz w kierunku lasu.
No to... No to dobrze, a ja cię...
Nie widzę, no i dobrze, no i jest.
Hiro, co tam?
Nic, nic.
I wszyscy są szczęśliwi.
Lufty nie widzi, jak jeździmy, więc dobrze jest.
A ty tam jesteś, że...
Dawaj szybko, turbinka.
Jezus Maria, jak rzuca tą przewracarką.
Piątka i do przodu.
Widzisz, on nie widzi, jak jedziemy.
Ja widzę też.
Co widzisz?
Pokazać ci, że widzę?
No. Ja jestem już na dwóch, ja na jedynce.
No cześć. No i co?
To do domu, no cześć.
Ja jechałem drogą, nie widać?
Przejechali przez środek pola, ty. Tak na skuśkę przez pola.
Aby tak troszki.
A ja teraz płynę przez jezioro. Nawet mówili, że umiem pływać. Mhm.
Hiro wałek ci urywa, ty spokojnie.
Przecież on to nie w takim sprzęcie Hiro już wałki pourywał.
No. Ja tu i w Johna Ursusach porywałem wszystkich.
On nie tak... Chłopie, jak on wsiadł do tego Hamalejnena, to chłopie. To rozpadło się prawie.
Nie było co zbierać.
Panie, Niemiec płakał jak skrzydłował.
Ja tu i Johnemu już mana rozwaliłem.
Chłopie, jak Hiro ostatnio jedzie swoją Astrą, no nie?
Nie wiem, czy ja to koszę, czy nie.
Wiesz, jedynka, dwójka, trójka i dzida do
Spota. O.
A tam już 150.
odcięcia. I dzida do odcięcia. 120 było na liczniku, on ręczny i bokiem wchodzi, a co?
No.
Przecież ostatnio było o tym piracie z tego, z Zamościa, co tam w Radomiu
Ja sobie odcięcie.
No.
jeździł.
No.
No. Nie słyszeliście?
Dwa to. Nie.
No, to chyba nie te informacje słuchacie, jakieś inne informacje słucham.
No. Tylko słuchaj, jak to babki okradają w Sosnowcu.
Babkę zapięta najwyżej.
Koło Radomia.
A słyszeliście o tym, że ten? O tej chciwej babie z tego, z Radomia?
No, ja słyszałem właśnie.
Nie.
<laughs> Dobry.
Muszę zaparkować gdzieś mój ciągnik na poboczu, bo mnie wołają.
Hiro, a czego, znaczy... A czego ty, Tanas, tak w dziwną stronę jeździsz?
Zaraz się nawrócę spokojnie.
I ty odwrotną stronę Hiro jeździ.
Ja?
Tak.
Czemu?
Nie według wskazówek zegara, tylko... Nie, to nie jest według wskazówek zegara, czekaj.
No nie, jeżdżę odwrotnie.
Przemyślenia.
No, musi jechać w stronę wskazówek zegara.
Czemu?
Bo inaczej nie może zaczek Tanas kosi. Jeździ, tak jakby jeździ po trawie i dogniatał tą trawę.
No i bo to tatana.
Ja nic nie widziałem.
A, to Tanas, to może, no nie?
No, ja ze dwóch na chwilkę.
O.
Siarka nie bierze, dobrze.
Zaraz wrócę.
Niemiec nie płakał, jak sprzedawał.
Ja myślę, że płakał.
Nie, o tą kosiarkę nie, bo nie bierze dokładnie.
Nie zmieścił się. Uciekaj! Uciekaj, bo wpadnisz. Ach.
Ja wbiję wsteczny.
Kilometry. No tak, ty nie umiesz, ty nie wiesz, gdzie na wstecznym hamuje, ty. Nie słyszałeś o tym? Jak w 60 hamujesz?
Biegami najlepiej.
Przecież ty hamulcy w 60 nie masz.
Jak to so?
Tak.
Powróciłem.
So, tylko jedziesz, jedziesz, ta. Nawet jedynki nie wrzuca, trójka, dzida od razu. Dojeżdża wsteczny.
Nigdy. Trójki się nigdy nie rusza w 60.
Kto taki?
No ta nas jak jeździ tak.
Polonezem?
Traktorem.
Albo z czwórki, albo z trójki się rusza, no to gdzie?
O, no właśnie. No. I to jest prawdziwe mądry ten.
Chyba że niekiedy z piątki, no ale to wyjątek.
O, to ciężko, to ciężko. Co bardzo rwie wtedy, no nie?
Nie, nie jest tak źle.
Ale jak jeszcze przyczepę masz, chłopie, wow.
Patrz na nas, co się dzieje teraz, patrz.
Tu.
Ten tu jedzie znowu. Panie majster.
Panie Hamalainen tam.
<laughs> Ten zarobi.
Co on zrobił?
Nic, nic, nic.
<laughs> Uciekaj, szybko.
Ja widzę wszystko. Czego ty żeś wjechał w trawę?
Jaką trawę?
Tam to w Radomiu.
Ja w nic nie wjechałem.
Przecież ja wszystko widzę. Widzisz, że co, tu kamery kłamią?
Zdaje ci się. No.
Co się kameruje?
Prosiłem ja tę kosiarkę.
Czekaj, czekaj, Hiro, nie jedź jeszcze, dobra? Niech ja dojadę.
Co, chcesz zobaczyć, co zrobiłem?
Pewnie wjechał na to zasiane. No mów się mniej, co ten jedzie. Jaka zrobisz?
Ty, no co wy tam robicie?
O, na milimetry.
No i teraz będę ci to zbierał. Kawałkiem kosiarki, no. To co wstrząsnąłeś.
No i dobrze. Kogoś poprzewracasz. Dobre, bo za dwa razy kosić i od razu się siano zrobi. No, dobra sprawa. O, uwaga, Krzychu coś robi tam.
Co?
Coś ty tam robisz?
Co niby?
No nie wiem, bo tak.
Aha.
Coś takiego robiło, no.
Fajnie.
Przestraszyłem się o ciebie, no nie? Wiadomo, co ty tam robisz.
Usuwam łęciny.
Ej, poważna sprawa.
No. Już mówiłem, albo grubo, albo wcale.
Żony ci wypłaci wynagrodzenie.
Albo rybki, albo akwarium.
No.
Taka sytuacja.
Kombinacja.
Hemoglobina, mistyfikacja.
Dokładnie, też tak uważam.
Szlami, szlami, szlami.
Tu, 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 tu. Szlami, szlami, szlap.
Szlami?
Нет.
Nie.
Я не понимаю.
A to nie po rusku.
Нет, я не понимаю, что ты do mnie говоришь.
Zaraz tu kończę te pole.
No to jeszcze ci zostało jeszcze jedno.
Jak skończysz? To i tak nie dokończysz.
Po nas, nie?
No dwa przejazdy mi zostały tam i z powrotem.
Mhm. Tej w tamte? A my no to chyba będziemy tu siadał, potem zgrabiać i prasować. Znaczy chłopaki będą, bo ja będę musiał prawdopodobnie, jakby to powiedzieć,
O, pierdzielał się.
belki układać.
Gonię cię.
W końcu mogę całą swoją szerokością przewracarki. No jak ja jadę 13 na godzinę, to co ty się dziwisz? A ty 20. To jest chyba różnica, no nie?
Słabi jesteście, ja tam 30.
Ja jadę o dwa więcej.
Dawaj, Hiro. Napędzaj się. Dawaj, włączaj swój odwet akwamaryny. Aha, coś Krzychu robi.
Co?
Uwaga, cofam.
Nie wiem. Dawaj, dawaj, dawaj.
No przecież nic nie robię, nic nie mówię.
Robisz, robisz. Słyszę, jak tylko szumisz. Szumisz jak liście na wietrze. O, jaką piękną poezję teraz wytworzyłem.
Uuu.
Uuu.
Grubo.
Albo wcale.
No.
Idziesz do kina?
Ja?
No.
O, na co, po co?
Te listy do N.
No tak obejrzeć film.
Nie. Nie ma nic fajnego.
Zaproś swoją kobietę na ten, na listy do M.
Była dzisiaj. No właśnie na tym była.
A ty jesteś głupi, kuźwa.
A nie chciała iść.
Trzeba zaprosić na Mikołajki, przynajmniej prezent z głowy byś miał.
No.
No widzisz? Nie pomyślałeś.
No dobra, ale już dzisiaj była, gościu. To co, drugi raz ją wezmę?
Ale co ty żeś poszedł na...
No.
Wypuściłeś dziewczynę samą na romantyczny film, a jak z chłopakiem jakimś innym była?
Nie, z koleżanką była, ty.
Tak, a koleżanka to Andrzej.
Tak, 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 to teraz się tak nazywa.
No ale ją nawet widziałem, bo wysiadła na przystanku.
<laughs>
Wyszedł.
O, ta po przystanku.
O, tak, a potem, o, dzięki, że przyjechałaś.
No i razem wsiadły do autobusu.
A w
Tak, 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 to teraz się tak nazywa.
A w autobusie nikogo nie było.
autobusie, cześć, cześć, jestem Andrzej.
Nie.
<laughs>
Ja pierdzielę, nie?
Jestem Andrzej z Radomia.
Ja.
O, to już w ogóle jakby poszła do Andrzeja z
Chyba Hero ze Sosnowca.
To idzie za mną, Hiro.
Radomia, chłopie, ja bym się pochlastał.
No ja, a co?
To jedź pierwszy. Będę cię opóźniał.
Ty, Andrzej, a tak serio to co mam teraz robić, bo żech już skończył?
Że już skończył, to
Jechać do Radomia.
No chyba ty. Kupię ci bilet.
proponuję ci, no nie?
No.
Jakbyś mógł oczywiście, bo nie wiem, czy to jest możliwe.
No.
Bić frytki.
Proponuję ci, żebyś zawiózł ten ogławiacz do Johnny'ego na farmę, podpiął
O kurde.
Nie będzie.
kombajn i zaczął kopać pyrki.
Dobra. Kajo Mota Farma. Tam Kajziek tankował, ja?
Tam gdzie żeś tankował.
Dobra. Gdzie jada tam?
No to dawaj.
Dawaj to pan.
Masz jeszcze całe 8 minut.
O kufa, może się uda.
Ja też właśnie nie wiem.
Dasz radę.
Damy radę? Tak, damy radę. Ło, budowniczy.
Damy radę? Nie damy rady.
Bo budowniczy dasz radę.
Wszystko spierniczy.
Zawsze i wszędzie.
Lufty skakać będzie.
Dokładnie. To właśnie chciałem to powiedzieć. Ale nie wiem, jak to ująć. Zawsze i wszędzie.
Lufty skakać będzie.
To.
Każda impreza, każde popołudnie Lufty skacze, gdy muzykę słyszy. Nie?
Yo, yo, dokładnie. Też tak. Nie, to też chciałem powiedzieć, ale nie wiem, jak to ująć, no mówię, no.
To impreza skacze do góry.
Tak. Cała sala razem z nami.
To jest napad na bank, wszyscy do góry ręce.
O, to nas cofam.
Wszyscy do góry ręce.
Te, weźcie mi tam, nie róbcie tych lagów, bo rozwala to wszystko Johnemu.
I to jest z nim będziesz miał rachunki do wyrównania, nie z nami. Ten ci wyśle tam rachunek do domu.
To ja opuszczam to pomieszczenie.
<laughs> A potem tak. Wraca kiedyś Krzychu do domu, no nie? I jego mamusia do niego: Krzysiek!
Tam Johnny czeka na niego.
Na ile pieniędzy ty żeś uszkodził ten sprzęt? Na 200 milionów? Skąd ja teraz takie garki dostanę?
<laughs>
Ale mamo, ja nie chciałem, ja tylko grałem. No coś ty zrobił, bo jeszcze raz przez cały tydzień malował pokój.
To aby hamulce nie działały.
Komu hamulce nie działają?
Nie no, Krzysiu, przepraszam. Nie obrażaj się.
Ale zasę.
No nie wiem, no tak o.
Dzień dobry.
Krzysiu jak tam jeździ.
No kurde, że jakoś baba przejechał. Podrze się komuś.
A mówiłem, nie bierz ją na maskę. Poczekaj. Przyjdzie jeszcze...
Aha, ja mówię, czemu on nie chce jechać, a tu ręcznie jest zaciągnięty.
Coś ty dziełasz?
Ciekawie masz.
Zanim ja tam dojada na te pole, nie?
Jak skończycie, to odstawcie na gospodarkę.
Dobra. Kajłon ma ten bizon, znaczy kombajn.
No tam stoi przecież, na środku gdzieś.
A ja je. Jestem wehikuł czasu.
Tam sobie może mana jakiegoś podebrać, czy coś.
Czemu mam sobie pod to podpiąć?
Mana. Żeby wysypać.
Aha. Ale Ursusa sobie wezmę do roboty tego.
No spoko, spoko.
11024. O kurde ty. Mnie dziwi, jak on te trzy przyczepy podpiął, nie?
Normalnie.
Ale to są te, z skrętem przecież.
My po 5 podpinamy.
Co?
My po 5 podpinamy. Trzeba być na live i zobaczyć, jak się podpina przyczepy takie.
O matko. Czekaj, bo żem laga chycił.
To jest sztuka.
O, właśnie mówię, co
Coś mi się było.
ci zepsuło?
Opuść kosiarkę, podnieś kosiarkę i...
No podniosłeś koziarkę, no i co?
Ona tak nisko wisiała?
Możliwe, nie wiem.
To jedziemy na farmę.
Jedźcie na farmę i możecie... Już jeden może prasę podpiąć, drugi może podpiąć tą zgrabiarkę, no nie?
Ja prasę podepnę.
Inaczej tak, lepiej niech się podpina ten. Musisz mi zostawić ten, Tanas to, bo ja muszę do tura mieć.
Okej.
Tak więc nie zrobisz do góry rąk.
No panie, jaki ten kombajn wielki.
Tanas jak poszedł przez pola.
Jakie pola, ja tu po drodze jadę.
Dasz radę. O, Johnny wrócił. I pisze pewnie do mnie.
O nie.
Ja po rowie jadę.
Się wszystko wyda teraz.
Ale zakręt, o panie.
Ej, Tanas, zobacz jak ja jadę.
<laughs>
O, wyjechałem z rowu.
O!
Ups.
Dobra. Na zdrowie.
Którą prasę mam podpinać?
Na kostki to żółtą.
Kiro, szybki jesteś.
No, tak więc kochani, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku.
<laughs> Ja wiedziałem, że nie zacznę kopać, nie? To było do przewidzenia.
Mam nadzieję, że wam się <laughs> podobało. No i w ogóle do zobaczenia w kolejnych odcinkach, tak więc hej, cześć. I w ogóle
Cześć.
Elo.
wąskie czoło. W ogóle
Pół metra czoło.
piłę tarczowo, półmetraczową.
No, dziękujemy wam jeszcze raz.
Ja sobie przynajmniej kawałek zrobię.
No dobra, to sobie zrób.
O kurde, kopie ty.
Tak więc do zobaczenia.
Dobra. No, cześć. Trzymcie się mebli, co by wam nie jebli.
Krzychu kopie. Krzychu kopie.
Kopie.
Niech kopie.
I kopie.
No.
Jak prąd.
No to cześć.
No to trzymajcie się.
No to cześć.